Siemanko, tutaj Fonsu, witam was wszystkich w odcinku z Bussines Toura. Dzisiaj gramy...
To czema, siema, cześć, co tam?
<laughs> Co?
<laughs>
Ale zepsuł.
Kto wszedł na kanał?
Ej, dobra, spadasz, Jezus.
Najlepsze.
A co to jest?
Wypadł stąd, Jezus, my robimy odcinki na YouTube przecież.
Czy to Jezus wpadł na kanał? Akurat gramy bogami w tej grze, więc ja...
Fajnie.
Mam nadzieję, że wybrałeś mnie.
Dobrze, więc teraz tak.
Mutuj się.
Ja gram światowidem.
Ja was na czwórę przerzucę.
Komaba jest Cthulhu Huluhu.
O, dzień dobry.
Stuluchuluchu.
I gramy tak, że ilość pieniędzy to jest nasza jakby ilość wyznawców, więc
Cthulhu.
Stulchu.
mam nadzieję, że ten film nikogo nie obrazi generalnie. To jest...
<laughs> Będzie obrażane. <laughs> Jak Bóg odpadnie.
Obrażańsko.
Że je zdobyłem.
No nie! Tracę wyznawców. Na rzecz Światowida.
Trać wyzna.
<laughs>
Światowid, wiesz... Nie bój się.
Światowid ze Zbrucza, idol ze Zbrucza, bałwan ze Zbrucza, a koło pół tony.
Co ty robisz?
Mam nadzieję, że Fonsu to wytnie.
Tak.
Powaliło go.
Słuchaj, bo światowid to patrzy we wszystkie kierunki, to myślę, że powinien kupić wszystkie wyspy. I w ten sposób wygrać.
Nie, halo, nie. Nie, nie.
Ale ja mam wyznawców na Bali.
Chyba cię. Ej, ej, światowidzie!
No.
Nie daj się ponieść, bo cię piorunem zajmie.
O, +1, plus jeden, zgadzam się.
Kurde, akurat jestem drewniany, no to kurde, no.
No fuck, no.
A ty nie jesteś Zeusem.
Faktycznie.
No właśnie.
Cthulhu hulu hu.
Z Bogiem. <laughs>
No Bóg nic nie potrafi. Oj, przepraszam, nie mogę tak mówić.
Na wyspa, serio.
No ja też tu siedzę, siema.
Siema,
<laughs>
Ale...
latający potwór spagetti.
Dwóch bogów spotkało się na wyspie. Brzmi jak początek żartu jakiegoś.
Tak. Słuchajcie, ja zrobię teraz taką zagrywkę, że piszcie w komentarzu, jak myślicie, który Bóg wygra i zostanie największym Bogiem na świecie, czy coś.
Czemu w ogóle światowid ma w Dubaju 50 tysięcy?
No, słuchaj.
Bo tam ludzie po prostu lubią stawiać te totemy na wyspach.
Słyszałem, że ludzie po prostu lubią jeździć na wakacje. Jak tam jadą, to po prostu im światowid zakręca w umyśle i tam zostają, tańcząc przy jakichś relikwiach. <clears throat>
Czy dziady, wybieraj.
Jak się potwór spagetti nie odzywa w niebie, to tak trochę nie ma co jeść, nie? Tam wszyscy chcą sobie tę kuleczkę wziąć tam od niego. O, szansa! Na co mam szansę?
Szansa na sukces.
Zajebiście. Tracę wyznawców. Ludzie stali się ateistami. Prawie 200 tysięcy.
Kurwa.
Chyba tracisz wyznawców, światowid. Nie żeby coś.
Kurde, just like in real life.
Światowid, weź się zajeb, nikt cię nie lubi.
Nie, nie możesz tak mówić, to się wytnie.
Don't bully światowid.
Wal się, kurwa.
<laughs> Światowid nawet na swoim awatarze jest taki smutny.
Nikt cię nie lubi. Myślisz, że ktokolwiek cię tu lubi?
Nie mów tak.
Myślisz, że ktokolwiek cię tu szanuje?
Ja mam 4 twarze, a ty masz co?
<laughs> Jedno.
Jedną.
Mam nieskończoność, jestem wszędzie, kurwa.
<laughs>
Ja też. Nie, ja mam wyznawców na każdej stronie świata, a ty nie.
Nie, ty nie jesteś wszędzie, ty jesteś chyba totemem.
Widzisz te wszystkie żółte miasta? Tam w tym każdym jest taki pomnik właśnie.
Na każdej stronie świata masz wyznawców.
Więc trochę wszędzie jest.
Są fontanny ze mną, a z tobą nie ma. Widziałeś gdzieś fontannę z Bogiem?
<laughs> Ja nie widziałem na przykład. Ty, ale mam nadzieję, Fonsu, że dasz w opisie linka do mojego serwera jako reklama.
Tak, oczywiście. Co to się stanie teraz? Mistrzostwa świata, o super. Czy mam coś? Myślę, że w Hamburgu zrobimy jakąś tam imprezę. Można wygrać totem tam, nie?
A nie w Szanghaju?
Nie, wolę w Hamburgu, było więcej.
<laughs> Można tam konkurs na totem. <laughs>
<laughs> Tak.
Konkurs na najładniejszy totem.
Dostajesz bilet na totem, czy coś.
Panie i panowie, nowy wynalazek. Mój totem ma nie 3, nie 4, a 5 twarzy.
O, tego dzbana wywaliło na kompa.
Aha, no to wiadomo, że nie istnieje, bo komputer za niego gra.
<laughs> Komputer latający potwór.
To też wiemy, który Bóg nie istnieje.
No cześć mój Londyn.
Moi wyznawcy. Dlaczego przychodzą na chrześcijaństwo? Co jest nie tak z nimi?
Nawracają się na dobrą drogę.
Ludzie mnie nie znienawidzą. <laughs>
Płać wyznawcami.
Ja przepraszam wszystkich chrześcijanów, ja lubię chrześcijanów. Ja mogę nawet pocałować, jak ktoś chce. Co?
No właśnie, przecież ten latający potwór spagetti nie zostanie na czymkolwiek, na przykład padnie, wygrać totem i przegra.
<laughs> Padnie wygrać totem.
O.
Światowid sprzedał nerkę.
O, jaki... <laughs> Ojajaj. Oj, latający potwór spagetti nie istnieje, potwierdzone dowody.
O! Tak, potwierdzono, że latający potwór spagetti nie jest prawdziwym bogiem.
<laughs> Kto by się tego spodziewał?
Szokujące. Zobacz, zobacz, jak to zrobił.
Zobacz zdjęcia. Miał 50 tysięcy.
No coś, co jest?
O! Dawaj wyznawców. Mordo, kuluchu tam.
Dawaj wyznawców pedale.
O.
Uuu.
Nie zdziwiło cię to?
Kurde, ale żeś walnął sobie.
Aha.
Co to jest?
Bawi cię to?
Co ty postawiłeś?
Ale odkupiłem wyznawców.
W Hamburgu postawił tam podwodną świątynię, postawiłeś w jakimś jeziorze tam wokół.
Przekupieni zostali. <laughs>
Co wam
Stawiku jakimś.
Co ty z tą wodą masz?
podarować?
No bo to jest podwodny, nie? Bóg. To jest ośmiornica.
Nie jest jaki podwodny, Cthulhu nie jest podwodny.
To jest ośmiornica, nie oszukasz mnie. Pewnie z hentajów wyjęta jeszcze.
Ośmiornica. Co to za czasy, że pradawnych bogów porównuje się do ośmiornic?
Bum.
Ej, on może wygrać przez potrójny monopol w każdej chwili.
Ale nie, jeszcze nie wygra. To ty możesz wygrać w każdym. Nie, no ty też nie. Nikt nie może, co wy gadacie, głupoty jakieś.
Nakot kupi ci Hongkong, zajmie Rzym, wygrywa.
No tak, odkupi mi Hongkong.
Zajmę Rzym.
<laughs> Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
<laughs> Zajmie Rzym.
Wszyscy bogowie zmierzają do Rzymu, nowe powiedzenie.
W tej grze możesz wygrać, okradając innych bogów z wyznawców, albo idąc drogą pokoju i po prostu wygrywać monopolem.
O właśnie. Nie, zobaczymy, który bóg jest pokojowy, a który agresywny.
Tak. Dokładnie tak.
Nie wiem dlaczego.
Potwór spagetti został zjedzony w niebie po prostu i tyle.
<laughs> Zjedliśmy go we troje.
Tak.
<laughs> Niestety.
Tu Cthulhu jest bliski przegrania.
O, jak mi przykro.
Twoja matka mi przykro.
No, co mówiłeś o blisko przegrania? Jest to?
Mówiłem wygrania, wygrania mówię.
<laughs>
Ludzie już sprzedają sobie wisiorki ze światowidem.
Wtedy uważany na... Oj, oj, oj! Jakby to powiedzieć? A, moja kara boska spadnie na...
Kraków.
Nie no, przykro mi światowid.
Co to jest światowid, mordo?
Przykro mi światowid.
Szanghaj.
Kurczę, nie. Muszę się zastanowić. Muszę się zastanowić.
No tu masz jednak Londyn. 1,2 miliona.
A tak, na Szanghaju nie możesz.
Maciek ma dwa te. Maciek ma dwa te monopole już. London, Sydney, Kraków, Warszawa.
No, a ty masz jeden budynek od potrójnego.
A ty masz 2 po 2. A ja mam...
Dobra, zdecydowałem.
O nie.
<laughs> Przykro mi pan.
Wyczuwam trzęsienia ziemi we wszystkich czerwonych miastach.
Fuck, Begin. Idź sobie, światowidzie.
Tysiące wyznawców zginęło. Kto wywołał te trzęsienie ziemi? Znak zapytania.
Easy. Namiot postawiłem.
No nie, no co jest nie tak z tą grą?
Co jest nie tak?
Będzie monopol na namiotach. No. Nie przepłyniesz troszkę.
<laughs> Ale śmieszne, bo co? Bo jako ośmiornica wyglądam, tak?
Mój Dubaj, kurwa.
Tak, jak łysa ośmiornica.
<laughs>
Ej, kto wygra? Wszechmogąca istota, która jest dosłownie wszędzie? Czy jebany totem?
Posąg jakiś to.
A halo, a co z ośmiornicą? Halo.
A ośmiornica to tam w hentajach występuje to.
Kto wygra? Jebany totem czy ośmiornica?
<laughs> No jak to tak sprawę przedstawię.
Cześć, Mediolan! Weź się zabij.
Mówisz do nieśmiertelnego Boga tutaj.
Ja jestem tu nieśmiertelnym bogiem, nie zapominaj się, dzieciuszku.
To twój syn zginął tam na krzyżu, ja przypominam.
O nie, o nie!
Nie zapominaj się, dzieciuszku, ja tu jestem nieśmiertelnym bogiem.
O nie.
Bóg nie jest wszechmogący, nie może poradzić sobie z pomnikiem i ośmiornicą?
Z drewnianym pomnikiem i ośmiornicą.
Znak zapytania?
Jeśli Bóg jest wszechmogący, to czy może stworzyć kamień, którego nie może podnieść?
No.
No, nie wiadomo.
<laughs> No.
Ty nam powiedz.
<laughs>
Światowid dostał właśnie achievementa Traveler 1.
Weź to usuń. Usuń swoją egzystencję.
Ale chwila, jakim cudem pomnik może się poruszać?
Usuń to.
Co jest?
Bo po prostu transportują go wodą, wiesz, tak. Puszczają wodą, płynie.
<laughs>
No ja pierdzielę, on zaraz tam będzie miał wszędzie hotele i będzie nas trzepał z każdą kasę, którą zarobimy na starcie.
Potem na powozach potem jest wożony.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak.
To nie jest śmieszne.
Ja myślę, że światowid jest już pewnie w wygranej pozycji, no chyba, że tam wpadnę sobie do jakiegoś Hamburga czy coś.
No prawie.
No zaraz namiot odkupię Rzym i wiecie, gierka wygrana, mecz, kurczak podany.
No nie, nie możesz tego zrobić, halo.
Ej, modlimy się.
<laughs> Modlimy się, ale ironia losu.
O Jezu. Ja nie wiem, czy jesteście w stanie ze startu do bezludnej wyspy dojść, tak nie trafiając na nic złego.
Nie, proszę nie. <laughs> No tam fajne pomniki są. Trzeba pozwiedzać.
No.
Czy ty sobie żartujesz?
Oj, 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 jak im przykro.
Bóg nie posiada wystarczająco dużo pieniędzy.
Chyba Bóg traci wyznawców.
Tak.
Czy ośmiornica pokonuje Boga? Dowody? Zdjęcia?
Dowody wpadły do wody. Co teraz?
Nie wpadły, bo nie pływam w wodzie.
Jesteś na awatarze jesteś pod wodą.
Trudno.
Cthulhu może mieć zaraz jakiś monopol.
Ej, Światowid. Bardzo nie chcę tego mówić, ale robimy sojusz.
<laughs> Nie, halo.
Wyzywałeś mnie od pomników.
<laughs>
Przepraszam, ale w tym momencie umieram.
Oj, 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 oj.
Przyjaciel nie poznaje się w biedzie. O, Bóg nie posiada wystarczająco wyznawców.
Jeżeli ktoś szuka chłopaka, to chętnie. Może być katolikiem, nawet bym preferował.
Mam to wstawić do filmu?
Tak.
Okej.
Światowid. Umowa, ty mi dajesz pieniądze, ja ci nie daję pieniędzy.
<laughs> Dobra umowa. I to są wyznawcy, halo.
<laughs> Nie będzie monopolu.
Aha, czyli Bóg traktuje wyznawców przedmiotowo jako pieniądze.
<laughs> Dowód.
Nie, chodzi mi o pieniądze. Dobra, a nie wyznawców.
Taśmy Boga wyciekły.
Szansa.
Pal się!
Tam cesarz zabija katolików, wrzuca ich na areny. <laughs> Gladiatorzy biją się.
No ja nie wiem, jak tam twój Lyon.
A nie, nie można mi... Halo! Wyznawców mi wyłączyłeś.
To teraz stawajcie mi na Londyn i Sydney.
Wyznawcy usnęli i nie ma żadnego.
<laughs> Wyznawców nie będzie.
Przejściowy ateizm.
No stawajcie mi na tym Londynie i Sydney!
Przejściowy... Tak. Wyznawców nie będzie. <laughs> Tak. Nawet ten, wiesz co ci powiem, że ten twój hotel w Nowym Jorku, ta świątynia wygląda jak takie duże akwarium, coś dla ciebie.
<laughs> Przecież... No nawet nie wygląda jak akwarium, to wygląda jak hotel. Co jest z tobą nie tak?
To jest akwarium, tam masz okna.
Ja nawet bym się nie zmieścił do tego akwarium.
Halo.
No, to robisz sobie tylko nadzieję, że tam się kiedyś zmieścisz, bo jesteś gruby.
Halo, ośmiornico, wstawaj.
Świątynia. O nie, nie!
Jest, jest, jest!
Oj, oj, o nie! Najgorzej.
Jest! Jest!
Bóg wraca do gry.
Jest! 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 Jest!
Ej, dobra, ja mogę wszystko poświęcić, byle żeby Bóg nie wygrywał, przysięgam. Już wolę, żeby światowid wygrał z tymi
Nie, to są takie
Musisz
swoimi
ceny.
zapłacić 5,3 miliona.
totemami.
Wszystko moje spadnie.
<laughs> O nie!
Wiedziałem. Jest! W jeden moment wszystko się odwróciło.
Bóg przeprowadził krucjaty.
Totemy spadły w cenie.
Jeden moment i wszystko się odwróciło.
Były
I kto powiedział, że Bóg jest pokojowy? Właśnie rozwalił z, nie wiem, ile on tam rozwalił?
Pół świata.
2 miliony wyznawców? Jezus Maria, jak można tyle?
wyprawy krzyżowe były właśnie.
5 milionów ukradłem.
I słuchaj, ja myślę, że Bóg jest... O nie. O nie, myślałem, że...
Tak.
Ale Bóg miał prawie... O nie.
Oj, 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 Cthulhu właśnie rozwalił świat.
Czekajcie, to podliczamy wyznawców. Bóg miał prawie...
Dobra.
Miał ponad, w mieście ponad 7 milionów, bo jest 7 milionów ludzi na świecie, nie? To w sumie tak realistycznie.
Ej, ty bez kitu, patrzcie, Bóg miał ode mnie więcej wyznawców.
Ale przegrał ostatecznie.
Aj. Tak, no mówiłem, że to jest fake ta religia. A, prawdziwy Bóg, Cthulhu.
Latający potwór 0.
Słuchajcie, Cthulhu kiedyś powróci i zniszczy świat. Dziękuję za uwagę.
Także dziękuję za oglądanie. Tam łapkujcie se, subskrybujcie se, róbcie co chcecie, nie tam jak chcecie więcej, to piszcie.
I pamiętajcie, rodzicom.
Nie, proszę nie, Palu, to wypika się to. Nikt nie słyszał, co on powiedział.
Demonetyzacja, o nie.
To Nian.
Światło i ziemię.
My nie będziemy grać z Krzysztofem Krawczykiem, halo.
No co za debil. No nie, ja nie gram z Krzysztofem Krawczykiem.
Pozostali bogowie nie uznają Krzysztofa Krawczyka.